Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam do nowego horoskopu na marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty dla wodnika. Karty przełożyłam i wylosuję dla Was karty. Pierwsza karta to jest energia ogólna w tym miesiącu. Królowa monet. Co wychodzi naprzeciw? Dziesiątka buław. Na spodzie czytania. Piątka monet. Co odchodzi do przyszłości? Księżyc. O czym myślisz? Piątka buław. Połowa miesiąca. Dziewiątka monet. Wy w tym miesiącu. Siódemka buław. Sytuacja zewnątrz i partnerzy. Królowa kielichów. Nadzieje, obawy. Osiem monet. Wynik. Koniec miesiąca. As monet. Energia ogólna w tym miesiącu i co wychodzi naprzeciw? Królowa monet i dziesiątka buław. Kończymy pewien etap, pewien okres. Jest trudno, ale jesteśmy na ostatniej prostej. Nasza stabilność mogła być naruszona. Stabilność finansowa mogła być naruszona. Niektórzy pomyślą o przeprowadzeniu się. To jest miesiąc, aby skupić się na jednym celu. Kończymy swoje sprawy i wyciągamy wnioski. Podstawa czytania. Pięć monet. Rodzina, obowiązki. Cały czas do przodu. Mogą pojawić się kryzysy emocjonalne czy finansowe. Człowiek nie do końca czuje się spełniony w domu czy w związku. Czegoś mu brakuje. Może brakować wyrozumiałości czy cierpliwości. Co odchodzi do przyszłości? Księżyc. Do przyszłości odchodzi niejasność, tajemnica, plotki, ukrycie prawdy, nocna komunikacja. Mogliśmy poczuć niestabilność emocjonalną. Odchodzi depresja. Mogło dojść do zdrady. Również odchodzi takie życie w iluzji.
O czym myślisz w naszych głowach? Piątka buław. Konflikt, kłótnia, udowodnienie prawdy, opowiedzenie się po stronie. Też możemy prowadzić konflikt z samym sobą. Chcemy aktywności, chcemy działania. To też jest chęć, aby dostosować się do zmiany. Również możemy mieć problem w komunikacji, aby nawiązać kontakt. Również opowiemy się za prawdą. Połowa miesiąca, dziewięć monet. Zapłata, wypłata oraz dobra sytuacja finansowa, finansowa i takie komfortowe warunki, widząc dziesiątkę buław. Widząc dziesiątkę buław, to możemy pomyśleć o nowych meblach czy o nowej technologii. Dziewiątka monet pokazuje takie, taką solidność i zrozumienie. Nabierzemy pewności siebie, postawimy na swój rozwój oraz będziemy chcieli pracować nad sobą, nad swoją samotnością. Wy w tym miesiącu siódemka buław. Dalej konfliktowo. Będziemy bronić swoich poglądów, swojego zdania. Postawimy granice. Postawimy granice opozycji. Pokażemy, co potrafimy. A konkurencji to może się nie spodobać. Również możemy czuć i widzieć dużo sprzeczności. Sytuacja z zewnątrz i partnerzy. Królowa kielichów. Empatia, pomoc, wrażliwość. To jest szukanie dla nas bezpiecznego lądu. Otrzymamy pomoc od empatycznej kobiety oraz która da nam takie bezpieczeństwo. Również trzeba być sobą. To też jest duża opiekuńczość. Będziemy, będziemy się opiekować, czy dostaniemy tą opiekę. Nadzieje, obawy. Ósemka monet.
Budowanie, systematyczność, skrupulatność. To jest praca, praca nad sobą, praca zawodowa. Postawimy na swój rozwój, rozwój osobisty. Pokażemy gotowość, aby przetrwać trudności. Pokażemy swoje mistrzostwo w rozwiązaniu problemu. Niektórzy załatwią sprawy w urzędzie, sprawy formalne, sprawy majątkowe. Koniec miesiąca, as monet. Koniec miesiąca zakończymy z korzyścią materialną, dobrami, dobrymi umowami, dobrymi zarobkami. Na pewno dostaniemy szansę na rozwój. Podpiszemy korzystne umowy. Niektórzy załatwią sprawę w urzędzie. Uporządkujemy swoje sprawy. Będzie ład i porządek. Porządek publiczny. Będziemy mieli powodzenie osobiste i zawodowe. W tym miesiącu trzeba skupić się na swoim rozwoju. Trzeba porzucić lęki, powiedzieć, jaka była prawda, albo opowiedzieć się za prawdą. Również karta Królowa Kielichów pokazuje taki bezpieczny ląd. Będziemy szukać bezpiecznego lądu lub otrzymamy od kobiety taki bezpieczny ląd. Trzeba posłuchać swoją intuicję. Siódemka buław pokazuje opozycję, ale również trzeba pokazać swoją pewność siebie. Możemy tym razem nie wygrać, ale wygramy to za drugim razem. Dziękuję, pozdrawiam, Klara Tarot. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.